Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jakie są sekretne kody telefonu Xiaomi 15 Ultra. Na początku przechodzimy do aplikacji telefonu i do klawiatury. Tutaj wpisujemy pierwszy kod, który pokaże nam numer IMEI telefonu. Gwiazdka hashtag 06 hashtag. Następny kod pokaże nam opcje testowe telefonu. Gwiazdka hashtag gwiazdka hashtag 4636 hashtag gwiazdka hashtag gwiazdka. Następny kod pokaże nam informację kalendarza. Gwiazdka hashtag gwiazdka hashtag 225 hashtag gwiazdka hashtag gwiazdka. Następny kod pokaże nam diagnostykę FCM. Gwiazdka hashtag gwiazdka hashtag 426 hashtag gwiazdka hashtag gwiazdka. Następny kod pokaże nam informację o ładowaniu oraz o baterii. Gwiazdka hashtag gwiazdka hashtag 6485 hashtag gwiazdka hashtag gwiazdka. I ostatni kod pokaże nam informację o telefonie. Gwiazdka hashtag gwiazdka hashtag 0000 hashtag gwiazdka hashtag gwiazdka. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!